Także te operacje wcześniejsze mocno osłabiły ten potencjał i można powiedzieć, dzisiaj Iran w swoim bezpośrednim otoczeniu jest osamotniony, mimo że ostro zareagowała na tą agresję Turcja, Erdogan. On jasno tutaj powiedział, że to jest niedopuszczalny akt agresji, że Netanjahu właśnie rozkręca wojnę, która się może rozlać na cały region. Tak, to jest prawda, bo Turcja już mocno ucierpiała z poprzednich różnego rodzaju kryzysów i wojen, które w tym miejscu się rozgrywały, w postaci jakich? Turcję zalewała emigracja z tych rejonów i Turcja się obawia, że kolejna fala emigracji, jeżeli ta wojna będzie się pogłębiać, wywołana w Iranie, będzie co w danym kierować się w kierunku Turcji, a Turcja graniczy bezpośrednio z Iranem. Iran i siłą rzeczy Turcja wyraża tu daleko obawy, ale w mojej ocenie Turcja nie przyłączy się do wojny przeciwko Izraelowi, będąc członkiem NATO. To trzeba mieć też na uwadze, że tutaj też pewne są zależności dosyć, dosyć skomplikowane, ale z drugiej strony mogą sprzyjać rozlaniu się tego konfliktu właśnie na ten cały obszar. Bo skoro właśnie te siły proxy nie mają żadnego możliwości militarnych oddziaływania na Izrael, to w mojej ocenie mogą podjąć się działań w charakterze terrorystycznym, różnego rodzaju zamachach, a czy nawet tego brudnego terroryzmu z użyciem broni chemicznej, którą Iran dysponuje i tak dalej.